P S X Fan powraca. Zupełnie nowy numer, nigdy nie wydany, już do kupienia. A w nim wiele wspaniałości z dwa tysiące pierwszego roku. Tekken Tag Tournament, czwarta część Megasolucji. Ponadto opisy przejścia do M D K dwa, Quake'a trzy i Shadow of Memories. Rozwiązania i porady do Time Splitters oraz Rainbow Six Rogue Spear. Oprócz tego dwa duże plakaty, kody do gier na PlayStation jeden i PlayStation dwa, zapowiedzi do gier oraz publicystyka. Zamów nowy numer już teraz w naszym sklepie na w w w kropka retronics kropka e u i powiedz koniecznie swoim znajomym, że P S X Fan powrócił po dwudziestu trzech latach. P S X Fan sto procent PlayStation.
Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny film na retroarchiwizacji. Dzisiaj przegląd prasy. Parę słów, co wyszło ostatnio albo co ma w planach wyjść. Od czego zaczniemy, no? Napalałem się od dłuższego czasu na P C Extreme, no to dostałem jakiś czas temu paczkę. Proszę, zobaczcie, jaka ładna okładka z Tomb Raiderem. No, jest wiele innych tam okładek do wyboru, między innymi z Diablo, z Quake'a, z Duke Nukem trzy D i jeszcze kilka innych. Trochę to przeglądałem, trochę czytałem. Bardzo ładny układ graficzny w środku. Co jeszcze wyszło ostatnio ciekawego? Specjalne wydanie C D Action o s-, serii mangi, anime, filmów i tak dalej, i tak dalej, figurek, wszystkiego, co jest związane, całego uniwersum, można powiedzieć, Dragon Ball. Kupiłem to nie dla siebie, tylko Dominice, bo ona oglądała trochę tego Dragon Balla, ja nie, więc ja tylko to przejrzałem. No i może tutaj do tego jeszcze, jeśli mowa o mojej kobiecie Dominice, ona sobie ostatnio gra, to już tak zupełnie przy okazji, bo to wiadomo, że to nie jest retro, ona sobie ostatnio gra na moim P S pięć, a teraz to naszym P S pięć w Assassin's Creed Shadows. Jakieś takie kupiła tutaj sobie tam edycję kolekcjonerską. No to na najnowszych numerach C D Action i P S X Extreme jest właśnie ta gra. To kupiłem ostatnio, jakoś chyba tydzień temu, to kupiłem wczoraj. Spoko. Będę czytał na pewno. No i jeszcze tutaj możemy sobie zerknąć na poprzednie numery, których jeszcze chyba nie pokazywałem, bo ostatnio ty-, tego przeglądu prasy nie nagrywam. Takie jeszcze wyszły numery P S X Extreme. Marzec, luty, bo nie pamiętam, czy pokazywałem. Może ten z, może ten z lutego pokazywałem, ale z marca nie pamiętam. No to teraz jeszcze może parę słów, co ma niedługo wyjść. Zapowiedziano na stronie P S X Extreme, że ma wyjść teraz jakiś taki specjalny numer, tylko że on nie będzie sygnowany chyba logo P S X ani Extreme, o serii Silent Hill. Są cztery różne okładki i to ma wyjść podobno w wersji takiej albumowej, chyba z twardą oprawą i chyba cena też będzie wyższa. No trwa już tam przedsprzedaż, więc tutaj te okładki też możecie tutaj na ekranie zobaczyć. Yy, nie wiem, czy to kupię ja, wiecie, że ja w horrory nie gram, zapytałem Dominiki, może ona chce, to mówiła, że mogę kupić, bo Yy, lubi zbierać razem ze mną te wydania specjalne różne, że być może kiedyś to będzie warte, chociaż to też dla mnie też takie dziwne tłumaczenie, że kiedyś będzie warte, no ale przecież kupić to, to chyba po to, żeby tego nie sprzedawać, tak? No chyba że kupić na przykład dwa czy kilka egzemplarzy i kiedyś, gdy będzie wykład, nakład wyczerpany, to można sp- sprzedać, tak? Ale to też bezcelowo, takie mrożenie gotówki. Więc ja raczej tak nie planuję kupować więcej niż jedną sztukę. No a jedną być może kupię, być może ona sobie poczyta, grała w Silenta Hilla dwójkę, ten remake na PlayStation pięć. Z tego co wiem, to nie skończyła, bo, bo zaczęła ta gra ją męczyć, w sensie, że za dużo tych horrorów, za dużo tych strachów i może kiedyś dokończy, no. I co jeszcze zapowiedziano? Na stronie P S X Extreme pojawił się post o tym, że niedługo ma wyjść Super Nintendo Extreme, wcześniej znany jako S N E S Extreme, ale jednak na okładce będzie Super Nintendo Extreme. Yy, jeszcze nie ma przedsprzedaży, ale są okładki pokazane, bo jest na razie głosowanie na okładki. Które okładki mają zwyciężyć, tam chyba będzie cztery czy sześć yy, zwycięskich, to te będą wydrukowane, więc można wziąć udział w głosowaniu. Tutaj też chyba na ekranie widzicie teraz te okładki. Ja jeśli kupię, bo zaraz powiem dlaczego się waham, to chyba tylko tą y, z żółwiami ninja. Teenage Mutant Ninja Turtles cztery. Taka okładka tutaj z tymi żółwiami, na dole jest tytuł i, i czarna taka tutaj ramka. Nie wiem, czy kupię, bo na S N E S-ie to grałem może dwa trzy razy w życiu i z czego to te dwa trzy razy w życiu to były, gdy ja ten kanał prowadzę. Są filmiki u mnie nagrane wszystkie z tego Super Nintendo, więc ja tej konsoli nie miałem ani w latach dziewięćdziesiątych, nie grałem u nikogo w latach dziewięćdziesiątych, nie widziałem u nikogo w latach dziewięćdziesiątych, ani tym bardziej wszystko to, co przed chwilą powiedziałem na początku lat dwutysięcznych. Nikt tego nie miał, to był luksus. Było takie przejście w Polsce z Pegasusa na PlayStation jeden, ale jakoś mało kto, to tylko bananowa młodzież miała Sega Mega Drive albo Super Nintendo, że o jakichś pecetach, czy, czy w ogóle jakichś jeszcze, nie wiem, konsolach typu Nintendo sześćdziesiąt cztery, czy jakaś Sega Saturn w latach dziewięćdziesiątych to bananowi tylko mieli. Chociaż bananowa młodzież to jest niby określenie dzieci z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, ale można i podciągnąć to dziewięćdziesiąte lata, to dzieci bogaczy, o tak powiedzmy, dzieci bogaczy. Więc no ja w to nie miałem okazji zagrać, więc waham się, czy to kupić. Na przykład pominąłem i nie kupiłem P S trzy Extreme, bo dla mnie to jest za nowe. Na P S trzy to jeśli grałem, to też tylko w niektóre tytuły, więc zobaczę, czy tego Super Nintendo Extreme kupię, no, no ale zobaczymy. I co jeszcze wyjdzie? Jeszcze niedawno na stronie C D Action na Facebooku ogłoszono, że ma wyjść wydanie specjalne o grze League of Legends. Ja tego na pewno nie kupię, bo przepraszam bardzo, ja w to nigdy nie grałem.
To jest coś podobnego do World of Warcraft. I zapytałem nawet Dominiki, czy ona chce, żebym ja to kupił. Powiedziała, że na razie nie, bo, no bo jej to za bardzo nie interesuje, mimo że kiedyś tam coś tam pykała w tego Lola. No jestem ciekawy, czy ktoś z Was może to kupi. Też jest tam chyba kilka wariantów okładkowych, też chyba to na ekranie tutaj widać. Yy, trwa właśnie teraz chyba przedsprzedaż tego, tak? No i na koniec jeszcze parę słów o najnowszym numerze P S X Fana, który ma właśnie jakoś w kwietniu się ukazać. Wydrukowany ma być i ma się ukazać. Jest to zaginiony numer, który nigdy nie wyszedł. Yy, numer z grami z czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Nigdy nie wyszedł, nigdy nie został wydrukowany, został anulowany. No i musiał być zebrany. Yy, wszystkie te artykuły musiały być zebrane, niektóre odtworzone, ponieważ nie istniały, yy, gry dobrane, no i yy, grafiki, screenshoty, okładka, yy, no i wszystko inne musiało zostać odtworzone, zebrane, ponieważ ten numer nigdy nie trafił do produkcji ani do druku w dwa tysiące pierwszym roku i cieszę się, że mogłem w jakiś sposób pomóc przy odzyskaniu tego numeru, więc y, jeśli ktoś z Was też jest zainteresowany, y, żeby uzupełnić kolekcję lub mieć taki zaginiony numer, którego nigdy do tej pory nie było, no to zachęcam kliknąć na stronę w w w kropka retronics kropka e u i tam sobie zamówić. Jest też na Allegro do kupienia i z tego co wiem, niedługo ma jeszcze jeden wyjść numer P S X Fana na trzydziestolecie PlayStation. Mam nadzieję, że okładkę również będę mógł tutaj pokazać Wam. Będzie dużo artykułów o PlayStation jeden, o PlayStation dwa, yy, historia P S jeden, P S dwa, historia PlayStation magazynu, było kiedyś takie czasopismo, także ten numer prawdopodobnie niedługo również się ukaże, także y, warto y, śledzić y, stronę na Facebooku y, P S X Fan czasopismo. Ja również będę tutaj komunikował, zawiadamiał, kiedy coś nowego się ukaże, po to prowadzę tutaj ten kanał i właśnie filmy z serii Przegląd Prasy, także zawsze też jest playlista, można wrócić też do tych poprzednich filmów, bo jest cała playlista, można kliknąć na moim kanale playlisty i tam jest właśnie przegląd prasy i można zobaczyć też poprzednie filmy. Po prostu dodaję też tam regularnie coś na temat czasopism. Regularnie właśnie zawsze jak tylko coś wychodzi, to sami widzicie. Kupuję, nawet nie zawsze mam czas, żeby to przeczytać. Także na dzisiaj to będzie chyba wszystko. Jak pewnie słyszeliście po głosie, dzisiaj jestem troszeczkę chory, przeziębiony. Przyszła wiosna i taki trochę mam głos zmieniony i, i, i jest katar, kaszel, ale kanał musi być zawsze coś, staram się tutaj nagrać. Nie mam siły dzisiaj, żeby grać w gry, więc pomyślałem, że nagram coś o czasopismach. Także wszystkiego dobrego Wam życzę i spotykamy się w kolejną sobotę.
Zawsze o godzinie dziewiątej coś wstawiam, można oczywiście obejrzeć później w ciągu dnia lub w kolejnych dniach. Myślę, że coś na PlayStation jeden lub PlayStation dwa teraz wybiorę. I zapraszam do wspólnej zabawy, do uczestnictwa w tym kanale. Dziękuję też wszystkim osobom, które są ze mną tyle lat i wspieracie mnie, oglądacie przez tyle lat. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
P S X Fan powraca. Zupełnie nowy numer, nigdy nie wydany, już do kupienia. Kup i zamów już teraz na w w w kropka retronics kropka e u.